Dzień dobry. Otóż przede wszystkim też jako uczestnik jednego z paneli chciałem podzielić się tym, że przede wszystkim bardzo się cieszę, że ta konferencja miała możliwość się odbyć. Co prawda jeszcze w wersji hybrydowej, aczkolwiek no z dużym gronem uczestników mieliśmy możliwość spotkania się twarzą w twarz, wymiany doświadczeń. Forum nazywa się Forum Liderów, także cieszę się, że w takim gronie ekspertów mogliśmy poruszyć tematykę PPP, podzielić się wiedzą, naszymi doświadczeniami. W grupie HOCHTIEF jako czynny uczestnik rynku staramy się też na co dzień współpracować bardzo szeroko i poprzez Fundację Centrum PPP, czy poprzez Instytut, również brać udział w wielu inicjatywach organizowanych przez ministerstwo. Także mam nadzieję, że te wspólne wysiłki zarówno strony prywatnej, doradców, instytucji finansujących spowodują to, że ten rynek PPP ruszy jeszcze mocniej. Są już pierwsze, jak to się mówi, skowronki, jaskółki rozwoju tego rynku. No i ten trudny okres popandemiczny jakby pozwoli mimo wszystko na realizację kolejnych nowych projektów. A optymizmem napawa na pewno to, że w trakcie pandemii udało się kilka postępowań procedować, prowadzić i myślę, że skoro w czasie pandemii daliśmy radę, to po pandemii będzie jeszcze łatwiej.